Choć w kaszubskich jeziorach występuje całe mnóstwo ryb, ta jedna co roku obchodzi swoje święto we Wdzydzach Kiszewskich. Mowa o sielawie uwielbianej przez wielu smakoszy. W tegorocznej edycji rybie tej towarzyszył szczególny i niestety ostatnio coraz rzadziej spotykany osobnik – rak.
Szlachetnego jest bardzo mało. Winą tego jest kilka przyczyn, dla których niestety nasz rak wyginął z naszych jezior. Jest to przede wszystkim zanieczyszczenie środowiska, które miało miejsce, tak dosyć spore. Teraz z tymi naszymi jeziorami jest znacznie lepiej, ale skutki nadal odczuwamy. Kolejna rzecz to jest racza dżuma, którą jest nosicielem raczej dżumy jest rak pręgowaty. Sam na nią nie choruje, natomiast jak spotka naszego raka szlachetnego, no to niestety ten nasz ginie w zastraszającym tempie. I to są dwie główne przyczyny, dla których niestety tego raka szlachetnego u nas w wodach jest coraz, coraz mniej.
Jednym z organizatorów tego wydarzenia była również gmina Kościerzyna. Z racji tego zapytaliśmy wójta Grzegorza Piechowskiego, dlaczego ze wszystkich ryb występujących na naszym terenie wybrano właśnie sielawę.
No, święto Sielawy już po raz ósmy, czyli po kaszubsku święto Morenki. Też związany jest z kilkoma elementami. Po pierwsze z faktem, że współpracujemy z grupą lokalną rybacką Elger Morenka i pani Grażyna Malatyńska też była takim elementem, który nas do tego nakłaniał, żebyśmy takie święto zorganizowali. To był jeden z elementów, a drugi z elementów to jest fakt, że morenka, czyli sielawa, jest to ryba, która u nas w naszych jeziorach znajduje się i ona jest w miejscu, pływa w miejscach, gdzie jest czysta woda. I to właśnie podkreślamy, że jeziora Wdzydzkie to są czyste jeziora, o czym świadczy fakt, że mamy coraz więcej sielawy w wodach naszych jezior, co nas wszystkich bardzo cieszy.
Ho, ho, witamy bardzo serdecznie. Słuchaj, tak. Każda śpiewańca bardzo czasie, że będziemy zagrać są we Wdzydzach na święcie Sielawy, na tej święcie tej Morenki, o której mówił pan Andrzej, mówił pan wójt.
Też ten element edukacji dla młodszych i starszych, który prowadzi Wdzydzki Park Krajobrazowy pan dyrektor Andrzej Pęk, który będzie właśnie mówił o tych walorach przyrodniczych miejsca, w którym jesteśmy.
Cieszymy się bardzo. Słuchaj, tak, na pewno o rybach my będziemy śpiewać, ale co
Jak dowiedzieliśmy się od turystów z Warszawy, o dostępność tej ryby w jakiejkolwiek postaci było bardzo trudno jeszcze w przeddzień imprezy. Cieszy jednak fakt, że w trakcie jej trwania każdy miał możliwość spróbować oraz ocenić jej wyjątkowy smak i to całkiem za darmo.
są jednym z najpiękniejszych regionów dla mnie w ogóle na świecie, nie tylko w Polsce.
No, myślę, że to jest bardzo smaczna ryba. Będziemy też mogli o tym się dzisiaj przekonać, bo będziemy częstować wędzoną rybą. Oczywiście każdy może skorzystać z ryby smażonej, z ryb, które tutaj są, ale dzisiaj po godzinie 17 będziemy wszystkich częstować wędzoną sielawą i mam nadzieję, że to będzie też ważny, ale też dla podniebienia bardzo ciekawy moment.
I tu chciałbym żyć, tu chciałbym umrzeć, tu chciałbym, żeby Państwo też mogli chociaż kilka dni, kilka chwil spędzić. Tam Zakłęcka Szepsi Górów.
Największą gwiazdą tego święta była oczywiście sielawa, jednak na wdzydzkiej scenie nie zabrakło również występów artystycznych. W tym roku licznie przybyłych turystów zabawiał góralski zespół Baciary.